Dlaczego narcyzi uciekają, a nie naprawiają? Wyobraź sobie sytuację. Ktoś, kogo uważałeś za bliskiego, nagle znika. Nie odpowiada na wiadomości, unika spotkań, a gdy w końcu się odzywa, bagatelizuje problem lub obwinia ciebie. To nie scenariusz thrillera, a codzienność osób związanych z narcyzami. Dlaczego oni uciekają zamiast naprawić relacje? Odpowiedź kryje się w ich wewnętrznym świecie, świecie iluzji, strachu i mechanizmów obronnych, które przypominają labirynt bez wyjścia. Po pierwsze, ja jestem idealny, więc problem musi być w tobie. Mit nieomylnego ego. Źli ludzie budują swoją tożsamość na fundamencie wyolbrzymionego poczucia własnej wartości. Przyznanie się do błędu oznacza dla nich katastrofę. Pęknięcie maski doskonałości, pod którą ukrywa się kruche, przerażone dziecko. Psychologowie tacy jak Otto Kernberg podkreślają, że osoby z narcystycznym zaburzeniem osobowości traktują odpowiedzialność jak truciznę. Naprawianie relacji wymaga pokory, a to dla nich jak podpisanie aktu samozagłady, tłumaczy dr Anna Kłys, autorka badań nad NPD. Przykład z życia. Gdy Maria zarzuciła partnerowi narcyzowi brak zaangażowania, ten zamiast rozmawiać, wynajął mieszkanie w innym mieście. Jego napisana mantra: lepiej zmienić rzeczywistość, niż przyznać, że mogłem zawieść. Po drugie, ucieczka przed wstydem. Gdy ból duszy jest silniejszy niż rozsądek. Według badań z Journal of Personality Disorders narcyzi doświadczają patologicznego wstydu, uczucia, że są źli w środku, nawet jeśli na zewnątrz grają superbohaterów. Każda krytyka uruchamia w nich lawinę. Jestem gorszy, muszę to ukryć, atakuję lub uciekam. Dlatego konflikt zamieniają w wojnę na gaslighting lub zniknięcie. W mózgu toksyka reakcja na wstyd przypomina tę obserwowaną u osób z PTSD. Ciało migdałowate, czyli ośrodek strachu, zalewa organizm kortyzolem, paraliżując logiczne myślenie. Po trzecie, emocje to broń słabych. Brak narzędzi do naprawy. Ludzie nikczemni nie mają emocjonalnego składaka. Empatia, współczucie, gotowość do kompromisu to dla nich abstrakcja. W ich relacjach liczy się kontrola i narcystyczna podaż. Podziw, uwaga, władza. Gdy związek przestaje ich karmić, uciekają w poszukiwaniu nowego źródła. Jak pisze Sam Vaknin, ekspert od NPD, narcyz nie naprawia, bo nie widzi powodu. Dla niego ludzie to przedmioty. Jeśli jeden się zepsuje, bierze następny. Po czwarte, strategie ucieczki. Od ghostingu do przemiany w ofiarę. Źli ludzie mistrzowsko opanowali sztukę uników. Oto ich triki. Ghosting, czyli zniknięcie bez słowa. Victim swap. To ty mnie zawiodłeś, więc ja odchodzę. Projekcja. Przerzucanie winy. Jesteś zbyt wrażliwy, żeby ze mną być. Każda z tych taktyk służy jednemu.
Ochronie ego za wszelką cenę. Ucieczka narcyza to nie jest twoja porażka, to jego jej ograniczenie. Toksyk ucieka, bo w głębi duszy wie, że jego imperium ego to domek z kart. Twoja siła? Możesz wybrać, czy biec za nim, czy pozwolić mu zniknąć. Jak mawiał Jung, spotkanie z własnym cieniem jest bolesne, ale tylko ono prowadzi do całości. Narcyzowi tej odwagi brakuje, tobie nie musi. Najtrudniejsza prawda? Czasami ucieczka drugiej osoby to największy dar, jaki mógł, mogła ci dać. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.